O, nagrywa się. O, nagrywa się. <clears throat> Witam Was serdecznie. Dawno się nie widzieliśmy. Słuchajcie, dzisiaj nietypowo, no bo są wakacje znowu. Rok przeleciał. Trochę materiały na kanale na języku polskim domowej roboty się skończyły. No ale o tym jeszcze <clears throat> powiem Wam w takim osobnym filmiku, bo mam w planach nagrać taki jeden filmik, gdzie będę miał do tych, którzy oglądają ten mój kanał, będę miał takie pytanie, co właściwie dalej z tym kanałem zrobić, bo mam parę pomysłów, ale w jakiejś tam formie chciałbym Was zapytać, co Wy byście chcieli, żeby z tym kanałem się stało. No ale ten filmik dopiero będzie. A tymczasem, słuchajcie, jest lato. Są wakacje. Już dla wszystkich, łącznie z maturzystami, którzy już odebrali świadectwa maturalne, czy one były takie, czy one były inne. <clears throat> Pamiętajcie, że jakie by one nie były, one nie stanowią o waszej wartości. To żebyście mieli taką jasność. I spotykamy się bardzo podobnie jak w zeszłym roku, spotykamy się w terenie i spotykamy się, żeby znowu przeczytać sobie Leśmiana. A to jest w ogóle taki odcinek deluxe i on jest już w ogóle ultra deluxe, dlatego że w zeszłym roku, jak czytałem Leśmiana w takim otoczeniu natury w lesie, no to powiedziałem wtedy uczciwie, że to był taki las trochę ściemniany, że zaledwie parę kroków się oddaliłem od miejsca, gdzie akurat przebywałem, żeby się znaleźć w tym lesie. No dzisiaj nie ma żartów. <clears throat> Jesteśmy w Beskidzie Wyspowym. Jesteśmy na Ćwilinie i jest pieroński upał, bo jest rzeczywiście jakieś 30 stopni. A ja chciałem <laughs> przeczytać poemat Bolesława Leśmiana zatytułowany Łąka. I myślałem, że Ćwilin jest świetnym miejscem do przeczytania tego poematu Leśmiana, dlatego że na Ćwilinie jest fantastyczna łąka. Jest jedna z najpiękniejszych łąk beskidzkich. No ale jakbym ja teraz wyszedł na tę łąkę, no to moje czytanie skończyłoby się w ten sposób, że był to ostatni film, jaki dla was nagrałem, ponieważ na tej pięknej łące, takiej leśmianowskiej, która jest tutaj za moimi plecami na podszczytowej łące, pod szczytem Ćwilina, jest w tej chwili jest ukrop, tam jest smażalnia. Ja wam spróbuję tę łąkę trochę pokazać. Jednocześnie no, trochę się boję, że ten telefon... Żebyście mi uwierzyli. Popatrzcie, jakie to jest piękne. O, widzicie?
Widzicie? Niebywałe, prawda? No to skoro już mamy ustalone, że jesteśmy na łące, to teraz będziemy sobie czytać Leśmiana. Przepraszam was za różne takie jakieś dziwne ruchy, ale warunki są survivalowe. Okej. No, będziemy czytać Leśmiana. Będziemy czytać Łąkę. I będziemy to robić szybko, bo Łąka jest długa, a ja nie mam za dużo czasu też, bo jestem mniej więcej w 2/3 trasy, którą sobie dzisiaj zaplanowałem. To trasa taka bardzo ambitna. No jeszcze muszę dojść, jeszcze muszę wrócić, więc muszę się troszeczkę sprężać. A nie chciałbym zagadać. Ale chciałbym, żeby ta łąka dzisiaj wybrzmiała. I chciałbym, znaczy w zasadzie nie chciałbym też dużo mówić, dlatego że to, co miałem do powiedzenia o Leśmianie, to w zasadzie powiedziałem rok temu, kiedy czytałem na tym deluksowym kanale, tym języku polskim domowej roboty, kiedy czytałem Zieloną Godzinę. I tylko przez ten rok, taki strasznie dziwny i trudny niesłychanie dla wszystkich, tylko sobie uświadomiłem, że Leśmian jest poetą coraz ważniejszym. Że jest poetą coraz bardziej na czasie i że jest takim poetą, którego coraz bardziej warto czytać. Dlatego, że żyjemy w takich dziwnych czasach, kiedy jak ja dzisiaj czytam Leśmiana, a zawsze się czyta w określonym kontekście. Kontekst indywidualny, osobisty, w którym się czyta, zawsze oddziałuje na to, co się czyta, inne rzeczy się zauważa. Więc kiedy ja czytam Leśmiana dzisiaj, to przede wszystkim widzę Leśmiana jako takiego wielkiego poetę jedności. My jesteśmy tak przyzwyczajeni do tego, że tak lubimy sobie dzielić różne rzeczy, tak? No w kulturze europejskiej przyjęło się tak, że myślimy opozycjami. To mniej więcej od czasów Sokratesa, Platona. No więc mamy takie opozycje ciało, dusza, natura, kultura, dobro, zło, tak? Oczywiście niektóre z tych opozycji są bardzo przydatne i chyba tak do końca w naszym kręgu kulturowym nie da się bez nich funkcjonować intelektualnie i nie tylko intelektualnie, ale czasami mam wrażenie, że za bardzo żyjemy w takim świecie, w takiej rzeczywistości, która jest niesłychanie podzielona.
I ten ostatni rok był takim rokiem wielkich podziałów. Zwróćcie uwagę, tak? Podzieliliśmy się na tych, którzy chorują i tych, którzy nie chorują. Na tych, dzisiaj dochodzi taki podział budzący bardzo duże emocje, z którym nie wszyscy wiedzą, co zrobić, na zaszczepionych, niezaszczepionych. I to są takie podziały polegające też na tym, że uświadamiamy sobie, jak strasznie dużo jest dookoła nas granic, tak? Kiedy przez ten rok widzieliśmy zamknięte drzwi do naszego fryzjera, do naszego ulubionego pubu, do kina, do teatru, do sali koncertowej, tak? A czasami były to również zamknięte drzwi naszych domów, tak? Więc żyjemy w takim zamkniętym, podzielonym świecie, a tymczasem Leśmian dla mnie jest takim poetą, i to może jedyna rzecz, którą dzisiaj o nim powiem. Takim poetą, a może to już powiedziałem w zeszłym roku, <laughs> tego nie wykluczam, ale już nie pamiętam. Jest takim poetą jedni, już nie nawet takiej metafizycznej, ale mam wrażenie, że czasami nawet mistycznej. Że to jest taki poeta, u którego dochodzi do takiego przekroczenia duszy i ciała, natury i kultury. I wszystko to się spełnia w takiej mistycznej, erotyczno-duchowej ekstazie. I co? I spróbuję wam przeczytać tę łąkę. Ktoś hałasuje tutaj mi za plecami. Nie wiem, czy jacyś kładziarze nie będą przyjeżdżać. No tak, właśnie tak. Ale mimo wszystko, mimo tego, że ktoś tutaj przyjeżdża, to ja <laughs> spróbuję wam ten wiersz przeczytać. I to takie nieoczekiwane towarzystwo, pan na kładzie dla Leśmiana. Aha, słuchajcie, jeszcze jedną rzecz chciałem powiedzieć. Boję się, że naprawdę jeszcze telefon mi się wyczerpie. Jeszcze jedną rzecz chciałem wam powiedzieć przy tym moim nagrywaniu. Otóż ja dzisiaj też wędrowałem przez ten Beskid Wyspowy w tym koszmarnym upale, też z taką intencją. Mój znajomy Radek Wiśniewski w swojej znakomitej książce zatytułowanej Palimpsest Powstanie pisał o takim człowieku, który co roku wchodził na Babią Górę w intencji powstańców warszawskich, dlatego że oni już nie mogą wchodzić. Więc ja wymyśliłem sobie taką intencję dzisiaj i z taką intencją wędrowałem. To była taka intencja też przebłagalna. Wędrowałem cały czas z myślą o zamordowanych dzieciach pierwszych narodów w Kanadzie. To też taka sprawa, o której wszyscy wiemy i która wiele osób bardzo osobiście dotyka. Mnie ona dotyka w sposób szczególnie złożony i szczególnie skomplikowany, ale to chyba nie jest czas i miejsce, żeby o tym mówić.
Ale może należało o tym powiedzieć teraz, zanim jeszcze zacznę wam czytać tę łąkę i zanim ta łąka zacznie się tam dla was nagrywać. No, zobaczymy, czy mi telefon nie zaprotestuje. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak czy inaczej, moi drodzy, próbujemy się z poematem Łąka Bolesława Leśmiana, który jest właśnie takim poematem o takim ekstatycznym, miłosnym wzlocie. I przeczytajmy go sobie pod to słońce, pod ten upał, pod te piękne okoliczności natury, która mnie otacza. A idzie tak. Czy pamiętasz, jak głowę wynurzyłeś z boru, aby nazwać mnie łąką pewnego wieczoru? Zawołana po imieniu raz przejrzałam się w strumieniu i odtąd poznam siebie wśród reszty przestworu. Przyszły do mnie motyle utrudzone lotem, przyszły pszczoły z kadzidłem i mirą i złotem. Przyszła sama nieskończoność, by popatrzeć w mą zieloność. Popatrzyła i odejść nie chciała z powrotem. Kto całował mak w zbożu, nie zazna niedoli. Trawa z ziemi wyrwana pachnie, lecz nie boli. Kocham stopy twoje bose, że deptały kruchą rosę, rozróżniając na oślep chabry od konkoli. Niechże sen twój wędrowny zielenią poprzedzę. Weź kwiaty w jedną rękę, a w drugą weź miedzę. Połóż kwiaty na rozstaju, zwilżyj miedzę w tym ruczaju, co wie o mnie, że trawą brzeg jego nawiedzę. Już słońce mimochodem do rowu napływa, skrzy się łopuch kosmaty i bujna pokrzywa. Jeno pomyśl, że ci wolno kochać łądkę i mysz polną i przepiórkę, co z głuchym trzepotem się zrywa. Idzie miłość po kwiatach, wadzi o twe ciało. Zważaj, by ci przed czasem w słońcu nie zemdlało. W mojej rosie, w moim znoju przedostatkiem masz napoju dla wargi przeciążonej purpurą dojrzałą. Cień twej głowy do moich przybłąkał się cieni. Wiem, że w oczach nie zdzierżysz tej wszystkiej zieleni, a co wokół się nie zmieści, to się w duszy rozszeleści, jeszcze dusza ci nieraz żywcem się odmieni. Parna ziemia przez kwiaty żar dzienny wydycha, uschły motyl zesztywniał wśród jaskrów kielicha. Oczarujmy się nawzajem zaskoczeni nagłym majem. Maj się chyli ku nocy i miłość nacicha. Nie nacicha ta miłość, co nie zna rozłąki. Usta moje i piersi spragnione są łąki. Tam mój obłęd i ostoja, gdzie ty szumisz, łąko moja, jakże pachną rozprute według ściegów pąki. Rosą zwilżyj mi rzęsy skostniałe od gwaru, zgłuchłe uszy orzeźwij falą twego gwaru, a ja w kwiatach spodem dłoni nauzbieram różnej woni i omyję twarz spiekłą w źródłach twego czaru.
Nie przeciwiąc się trawom, obnażę się cały, aby mnie tchnienia twoje jak wierzbę przewiały. A ty paruj tym uparem, co pokłębił się nad jarem, niby przed snem zrzucony twój przyodziew biały. Ucałować mi rąbki tego przyodziewu, że pełen twojej woni i twego przewiewu, i zawiesić mi go potem na tej brzozie popod płotem i zamierać pod brzozą od własnego śpiewu. Dzisiaj chatę zamiotłem w jedno okamgnienie, z czworga kątów różami wypłoszyłem cienie, a próg zdobny pajęczyną namaściłem suto gliną i wodą moje pylne skropiłem przedsienie. Jużem sobie nie szczędził radosnych zabiegów, wypiekając chleb z mąki srebrzystszej od śniegów, a tę ławę, tę dębową przesłoniłem chustą nową, co się cała zieleni krom czerwonych brzegów. Będę czekał na ciebie z dłonią na zasuwie. Zasłyszawszy twój szelest, z nóg zdejmę obuwie, wyjdę bosy na spotkanie, śpiewający niespodzianie, a śpiewając pomyślę, że pacierze mówię. Wyślij pierwej z nowiną co najlichsze ziele, potem sama się przybliż z kwiatami na czele, pędząc przed się wonne kwiaty, wnij do wnętrza mojej chaty, bo chcę tobie sam na sam opowiedzieć wiele. Weszłabym do twej chaty, gdy mgły się postronią, lecz nie wiem, czy się zmieszczę wraz z rosą i błonią. Pierwej z niebem posąsiaduj, wszystkie cuda poodgaduj, nim napełnisz tę chatę miłością i wonią. Jeszczem ja w żadnej chacie dotąd nie bywała, wiem tylko, że przez szyby widnieje niecała. Jakże cała poprzez drogę do twej chaty wbiegnąć mogę? Od naporu zieleni runie ściana biała. Nie umawiaj się ze mną pod żadnym jaworem, bym ciebie nie dosięgła szumem a przestworem. To, co szum wyśpiewa gwarnie, przestrów znajdzie i ogarnie, a chata twoja stoi przede mną otworem. Mocniej zioła zapachną w cztery świata strony, gdy zbliżywszy je do ust spojrzysz w niebo skłony, czy ta sama noc na niebie osłoniła mnie i ciebie, czy dwie noce odmienne, dwie różne zasłony. A jeżeli dwie różne o różnym przezroczu, nie pokładźmy ich przeto w rosie na uboczu. Odmiennymi zasłonami powiewajmy nad drzewami, byśmy siebie nawzajem nie stracili z oczu. Ja tu, na dnie zieleni, pod powierzchnią rosy, a ty tam, kędy dla mnie kończą się niebiosy, czy się kończą, czy nie kończą, śpiewaj zowąd pieśń skowrończą, podzwaniając mi ostrzem rozbłyskanej kosy.
Kosą grozi twa miłość, co pożera kwiaty, sierpem zgarniasz do duszy mych maków szkarłaty, lecz miłości się nie boję, jeno w grozie ci dostoję, bo i Bogu jest słodki powiew mojej szaty. Porwijże go ku sobie, jeśli ci starczy mocy, lecz co pocznie beze mnie ten wicher sierocy? Chyba wstrzymam dla poznaki popod chatą wszystkie maki, aby mógł mnie, gdy zechce, odnaleźć po nocy. Nie odnajdzie cię wicher mrokiem ociemniały. Rozweselił cię błękit, gwiazdy pomłodniały, opętały moją głowę przywidzenia kalinowe, że rozkwitam tej nocy niby krzew zuchwały. A nie było na ziemi tak zmyślnego krzewu, noc się chwieje na strony od jego zachwiewu, wonna liściem i żywicą stańże duszo nad krynicą, spójrz, czyś dosyć podobna zielonemu drzewu. Przystroimy się wzajem, śpi w tumanie rzeka, śpi kałuża pod płotem, śpi sad i pasieka, baczmy przez ten wieczór cały, by się okna nie pospały i drzwi chaty znużonej, co na radość czeka. Przyjdzie radość tym szlakiem, który jej się zdarzy. Bądźmy zawsze gotowi i zawsze na straży. Księżyc utkwi ponad studnią, gwiazdy w mroku się zaludnią, snem, co jeszcze daleki, choć się z bliska marzy. Za daleko mi byłaś pośród kwiatów cienia, łąko, zielona łąko, szumna od istnienia. Chcę, byś była taka bliska, jak ta łza, co gardło ściska, kiedy w nim się zapóźni śpiew twego imienia. Zapóźniła się miłość szukająca łona, a któż taką spóźnioną na rosach pokona? Straszną łodzią w świat popłynąć i z miłości nie zaginąć w tych falach, gdzie się tężą piersi i ramiona. I w północnej ochłodzie dość dla mnie upału, idę, łąko, ku tobie brzegiem mego szału, ani zbrojny, ani konny, z ramion twoich wyjdę wonny i duchem zroszonemu uśmiechnięty ciału. Sama chata rozwarła drzwi oścież ku wiośnie, wnijdzie teraz po ciemku, nagle i zazdrośnie, drzwi klonowe zamknę szczelnie i zaśpiewam nieśmiertelnie, a potem spojrzę w ciebie na wskroś i bezgłośnie. Byłoż owo nie było. Opowiedz nam, bracie, co się nocy dzisiejszej działo w twojej chacie. Widzieliśmy ludzie prości niepojęte zieloności, za oknami, na ścianach i na twojej szacie. Mówimy śpiewający, bo łatwiej przy śpiewie mówić o tym, co było, a czego się nie wie. Psy poległe nad potokiem poglądały ludzkim wzrokiem i wzrok ludzki był w gwiazdach i w tym ślepym drzewie.
A zasie w naszych oczach były gwiezdne znaki i nie mogliśmy poznać, gdzie ludzie, gdzie maki. Wszystko wokół było gwiezdne i odlotne i odjezdne, gromadzące się w białe nad ziemią orszaki. I zdawało się wszystkim, że coś w niebie woła, a zielona się światłość jarzyła dokoła. Sny się wzajem pobudziły, ludzkie ciała opuściły i pobiegły śnić w kwiaty i w najmniejsze zioła. W nagłym pląsie skrzypnęły wszystkie kołowroty, zahuczały te groble śpiewne od niemoty i w powietrzu było cudno, niby ludno, choć bezludno, jakby w nim się roiło od świąt i tęsknoty. A na przeciąg tej nocy za sennym zrządzeniem każdy przezwał się innym wobec gwiazd imieniem, więc gdy świt ozłocił dymy, ujrzeliśmy, że klęczymy, nie wiedząc jak i kiedy zdjęci zapatrzeniem. Powiedz nam, co się stało w tym polu czy w lesie, że się dotąd czujemy jakoby w bezkresie, a wyjednaj nam u kwiatów rozszerzenie ziemskich światów, aż po owe oddale, dokąd oczom chce się. I objaśnij nam potem słów śpiewną wspomogą, co rozbłysło w twej chacie ponad ciemną drogą. Czy ją naszła piękna zmora wykrzesana z wód jeziora, czy sen owy, co śni się w polu bez nikogo? Ani zmora z jeziora, ani sen skrzydlaty, lecz łąka nawiedziła wnętrze mojej chaty. Trwała ze mną na tej ławie, rozmawiając głośno prawie, na ścianach moich rosa, na podłodze kwiaty. Nie grążyłem ja w niebie ni steru, ni wiosła, lecz mnie radość swym prądem zmiotła i uniosła. Wieczność ku nam znikąd zbiegła, u stóp naszych warcząc legła, a pierś moja tej nocy chabrami porosła. I było już wiadomo, że pułap sosnowy wonnym deszczem, jak obłok, pokropi nam głowy, bo nie snem się sny płomienią, jeno deszczem i zielenią. Duch mi zbłąkał się w ciele, jak w pośród dąbrowy. Przeto Bóg, co mnie stworzył, zbladł podziwem zdjęty, żem uszedł jego dłonią w tych pokus odmęty. W kształt mnie ludzki rozżałobnił, a jam znów się upodobnił kwiatom i wszelkim trawom i źdźbłom gorzkiej mięty. Nawołujcie się, ludzie, pod jasnym lazurem, chórem w światy spojrzyjcie, zatrwóżcie się chórem. Miłość wichrem rozpędzona wszystko złamie i pokona, zaś tych, co się sprzeciwią, w śnie skrępuje sznurem. A opaszcie świat cały ścisłym korowodem, aby wam się nie wymknął schwytany niewodem. Zapląsajcie, zaśpiewajcie, pieśnią sobie wspomagajcie, to wejdziemy w świat próżnią, aby wyjść ogrodem. Niechaj dusza wam będzie błękitami czynna, stoi poprzednią otworem ta jasność gościnna. Czegokolwiek zażądacie, to się zjawi w waszej chacie, bo nastała godzina taka, a nie inna.
Ludzie mgły, ludzie jaskry i ludzie jabłonie, rozwidnijcie się w słońcu, bodzi na pewno płonie. Dla mnie rosa, dla mnie zieleń, dla was nagłość rozweseleń. A kto pieśni wysłuchał, niech mi poda dłonie. Moi drodzy, teraz mam niedosyt, że strasznie mało <laughs> powiedziałem o tym poemacie. Nie wiem, czy to było słychać, ale on się rozgrywa między łąką, to jest ona, a między nim, to jest ten miłośnik. I oni prowadzą razem dialog. Ona wchodzi do chaty, a później pojawia się taki jakby chór, który go pyta, co się działo. I on na końcu opowiada o tym takim mistycznym zespoleniu natury i kultury, ciała i duszy, o tym ustąpieniu granic, którego tak bardzo wszyscy pragniemy. Oczywiście Leśmian tutaj pogrywa trochę z konwencją pieśni nad pieśniami, to mi się wydaje tutaj dość oczywiste, ale chciałem, żeby to zabrzmiało. Właśnie tutaj, na tej pięknej łące. Na szczęście się trochę się zachmurzyło, więc może będę mógł się zbierać i może jeszcze zejdę w takim stanie, żeby jeszcze kiedykolwiek coś dla was nagrać. I myślę sobie, że ten Leśmian, który jest takim niewyczerpanym tematem polskiej poezji, niech zostanie z wami jako ten, który uczy nas, że czasami trzeba przekraczać granice. Bo myślę sobie, też myślę w tej intencji, z którą dzisiaj wędrowałem, że być może gdyby człowiek nie patrzył na drugiego człowieka jako na kogoś znajdującego się za granicą pewnej kultury, religii, to być może nie robiłby tego, co robi. No ale to taka trochę smutna myśl na koniec. A ja bym chciał, żebyście zostali z tą taką wzniosłą leśmianowską ekstazą. Dzięki wam bardzo. Do zobaczenia niebawem. Obiecuję, że prędzej niż za <laughs> parę miesięcy, jak to się ostatnio porobiło. Dzięki wielkie.